Cześć, to jest świąteczny odcinek, w którym dokonam pewnego rodzaju wyznania. W ogóle mam wrażenie, że ten film między nami sporo wyjaśni i dzisiaj w ogóle chciałbym przed wami tak otworzyć serce na oścież. Zabieram was w tydzień podróży ze mną. To będzie tydzień niestandardowy, bo bardzo intensywny, ale o tyle reprezentatywny, że mniej więcej tak wygląda moja działalność, moja praca na kanale i poza nim. Chciałem wam o tym opowiedzieć, a przede wszystkim opowiedzieć, dlaczego to robię. Był poniedziałek. Jak poniedziałek, to wczesna pobudka niemalże o świcie i praca nad montażem filmu mniej więcej do 17-18. Montowanie nauczyło mnie znoszenia rzeczy uciążliwych i takich, których robić się nie lubi. Bo ja naprawdę nie lubię montować filmów. Nie sprawia mi to żadnej przyjemności. W trakcie montowania filmów przeżywam największe trudności i duchowe, i takie w ogóle nad sensem swojej pracy. Przeżywam takie poczucie beznadziei, poczucie tego, że to, co robię, jest bezwartościowe. Mam wrażenie, że jakieś najmocniejsze ataki wewnętrzne wtedy mnie spotykają. Ale to dobrze, bo to dla niego. Wtorek to akurat jest dzień wyjazdu. Ostatnio się zorientowałem, że ja tak naprawdę co 2-3 dni się wyprowadzam z domu. Wywalam stąd cały sprzęt, wszystkie rzeczy do nagrywania rozmów, komputer do montowania filmu, no i ubrania na prawie cały tydzień. Koszulę, plecak podręczny, bo sam jadę. Jadę do łódzkich Dominikanów na zaproszenie wspólnoty duszpasterstwa Kamienica. Moja playlista.
Mówią zwiodła cię.
Ten różaniec odmawiam na Twoją cześć.
Memu Bogu będę śpiewał, długo będę żył, memu Bogu będę grał, póki starczy mi sił.
Stoję sobie właśnie na stacji, nie będę mówił na jakiej, bo zaraz będzie wojna. Albo w jedną, albo w drugą stronę. My się umiemy o wszystko pokłócić przecież. Właśnie przyjechałem do Łodzi i tak mi się przypomniało, co powiedział Czarek Pazura, jak przyjechał na ten dworzec.
Łódź.
Nie no, ładnie jest, co wy chcecie?
Zdjęcie mamy, tak? Dobra, to jest tutaj na dole. No cześć. I jeszcze tak przy okazji kazano mi pozdrowić od Alicji Maliszewskiej.
O!
No proszę. Cześć. Dziękuję.
Miałem jechać na górę, no ale pan przyszedł.
Dziękuję ci, dziadku.
Ależ proszę cię uprzejmie, wnuczko.
A ja pierwszy raz słyszę, że ty o kimś mówisz pan, pani, w ogóle dziadek, form grzecznościowych, to się...
Po prostu nie zwracasz na mnie uwagi.
Nie, po prostu ty chyba musisz lubić pana Samołyka.
No widzisz.
Ojciec Wojciech Jędrzejewski, piękna postać.
Witam. Witam.
Słuchajcie, słuchaj. To znaczy taki dar wyrazistości i łagodności.
Czemu? Do członków tej wspólnoty i do moich patronów, którzy przyszli akurat na to spotkanie do Łodzi, mówię świadectwo nawrócenia. Opowiadam o tym od czerwca chyba tego roku. Byłem w Leżajsku, w Rzeszowie, Bielsku Białej, kilka razy w Krakowie, w Raszynie, w Gdańsku, w Lublinie, Górze Świętej Anny, w Częstochowie, w Łodzi właśnie i pewnie jeszcze w paru miejscach. To nie jest opowieść o moim kanale, to nie jest opowieść o mojej działalności, to w ogóle nie jest o mnie. To jest historia o nim. Owszem, ona się zaczyna najpierw od przedstawienia tego, że realizacja mojego pomysłu na życie, mówiąc delikatnie, nie wypaliła. Prawie 20 lat życia w nieczystości, ciemności, osamotnienia, w nałogach, w poczuciu takiej klęski. Oczywiście bez ściemniania w ogóle, że to był jakiś jeden wielki okres dramatu. Ja przeżyłem wtedy przecież mnóstwo jakichś dobrych chwil i tak dalej. Finalnie jednak na ostatecznym etapie ja zapragnąłem przestać żyć dalej. No ale potem, po tej mojej historii, moich pomysłach, nadeszła jego historia. To oczywiście nie było jakieś magiczne pstryknięcie palcami. Ten proces można byłoby streścić do następującego zdania, że to jest po prostu wieloletnie wdrażanie jego marzeń, jego planów, jego pomysłu na moje życie na rzecz tych moich pomysłów. Czasami pytacie, czy ja nagram to świadectwo, czy może można je gdzieś odsłuchać, ale ja na razie tego nie robię. Głównie z tego powodu, że to jest historia, w której są inne osoby niż ja. Ja sobie ze swoją przeszłością poradziłem, natomiast nie wiem, nie mam pewności jeszcze na tym etapie, że wszystkie osoby są z tym pogodzone i nie chciałbym po prostu nikogo skrzywdzić, zachować się w jakiś sposób egoistycznie. Po tych spotkaniach zawsze mam kilka albo kilkanaście, czasem kilkadziesiąt spotkań takich druzgocących.
To są osoby, które podchodzą do mnie i mówią, że opowiedziałem ich historię życia. To są często dorosłe osoby, które podchodzą do mnie z trzęsącymi się rękami, z płaczem i po raz pierwszy mówią te wszystkie ciężkie i trudne rzeczy, jakie przeżywali w sobie, jakie trzymali w sobie przez niemalże całe życie. Tajemnice w obawie przed tym, że ktoś tego nie zrozumie, skrzywdzi jeszcze raz. Ja to doskonale rozumiem. To są historie o potwornej samotności i wstydzie, w jakim te osoby żyły. No i te spotkania, to mówienie świadectwo robię dla niego, ale też dla nich. Bo widzę w ich oczach to, czego ja potrzebowałem w tej swojej największej ciemności, czyli takie szansa, taka nadzieja, że pierwszy raz mogę powiedzieć o tym wszystkim komuś, kto mnie zrozumie. Kto nie nazwie mnie frikiem, dziwakiem, zboczeńcem, grzesznikiem, nie odrzuci i jakoś nie oczerni. Kto wie, co to znaczy czuć się przez większość życia jak śmieć, czuć do siebie wstręt, nie móc spojrzeć sobie w lustro, ten to na pewno dobrze rozumie. Żeby było jasne, ja nie leczę, nie jestem lekarzem, ja odsyłam do specjalistów. Coś, co robię, to daję jakby asumpt do tego otworzenia się, że ktoś przestaje dźwigać to wszystko samemu. Ale przede wszystkim chcę dawać nadzieję, że On żyje, że On uzdrawia i że jest z nami cały czas. Środa. Dzień zwykle zaczynam o świcie i lubię jeszcze z takimi, wiecie, zaspanymi oczami chwytać za różaniec i modlić się. Odmawiać w intencji przede wszystkim mojej żony, mojej rodziny i za moich patronów. Z patronami mamy taką grupę różańcową, można powiedzieć. Kilkadziesiąt osób modli się codziennie na różańcu za ten kanał, w naszych wszystkich intencjach, za naszą, myślę, że mogę powiedzieć, wspólnotę. Brak modlitwy jest dla mnie jak, wiecie, wędrówka z zamkniętymi oczami, jak jest odcięciem się od zasilania.
Kawki?
I po kilku godzinach snu udajemy się na radosny spacer po to, żeby przeparkować samochód, a potem idziemy się modlić, a potem rozmowa.
Następny dzień to jest czas rozmowy, tym razem z ojcem Tomkiem Biłką. To są rozmowy o jedności Kościoła i nie wiem, czy to widać, ale chciałem <laughs> Was poinformować, że robienie tych rozmów totalnie mnie przekracza. Ci, którzy poznali już moją historię, wiedzą, jakie mam problemy ze wstydem, jakie mam problemy z relacjami, z lękami przed drugim człowiekiem. I na tym etapie, i na tym poziomie jest to przekraczające. Nigdy nie będę profesjonalistą. Ja nawet chyba nie chcę być profesjonalistą. Nie będę wysłannikiem przeciwników mojego gościa po to, żeby wyciągnąć mu jakieś rzeczy, z którymi moi przeciwnicy się nie zgadzają. Takich programów jest już dużo. Mam takie rozeznanie, że nie potrzebujemy kolejnego. Ja przynajmniej na pewno nie chcę takiego prowadzić. Poza tym chciałem wam powiedzieć, że to, co widzicie na kanale, to jest tyle, co widać. Jakkolwiek to zabrzmi, ale wy nie widzicie tego, co się wydarzyło przed rozmową. Nie wiecie często tego, że bywa i tak, że nie wiem, wstaję dziś o 5 albo 6, jadę sam na drugi koniec Polski, mam 15 minut na rozłożenie się ze sprzętem, na jakieś światła, na ustawienie światła, sprzętu, dwóch kamer i tak dalej. I w trakcie wywiadu muszę się zastanawiać, czy to światło dobrze pada, czy dobrze ustawiłem kamery, czy włączyłem to nagrywanie, czy nie, czy dyktafon włączyłem, a jednocześnie zadawać mądre pytania, ujarzmić swój stres, swój lęk, swoją całą mroczną przeszłość i starać się spełnić oczekiwania wszystkich. Znów nie chcę, żeby to zabrzmiało jak narzekanie. Chciałem wam tylko się z tym z wami podzielić. Bo często słyszę takie zarzuty, że na przykład ręce mi się trzęsą albo się stresuję. Tak, stresuję się. Bardzo się stresuję czasami. Spoko, jak według dzisiejszego świata to jest jakaś objaw słabości. No ale trudno. Moja przeszłość jest taka, nie potrafię tego wszystkiego leczyć od tak. Chciałbym też składać świadectwo, że budowanie jedności jest przekraczające. Że spotkanie się z drugim człowiekiem, który ma zupełnie poukładany inaczej świat niż my, nie jest łatwe, jest trudne. I dobrze, że jest trudne, bo to jest dla niego. Nie mówię tego, żeby wzbudzać litość, naprawdę, mi się tam nie dzieje krzywda, nie? Ja chciałbym powiedzieć, że dla niego po prostu warto i dla niego strasznie chcę to robić. I dla jego kościoła. Gdyby <laughs> nie on, to ja bym...
Po rozmowie pojechałem do Lublina, bo okazuje się, że on ma całkiem niezłe poczucie humoru. 3:45 pokazuje na mapie.
Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych.
Ale najpierw umówiłem się z patronami, lubelskimi patronami o 18:00. Cześć wam. Cześć. To są moi ludzie. Naprawdę, moi bracia i siostry. Bez nich nic by nie było. To oni wspierają to, co ja robię dla niego. To są ludzie, dzięki którym mam chleb i lubię sobie czasami, jak robię śniadanie, sobie przypominać, że to jest chleb, który dali mi ci ludzie. To są ludzie, którzy finansują moją benzynę, bo przejechałem przez ten tydzień jakieś 1500 kilometrów i ten sprzęt, i subskrypcję programów, i naprawę tego sprzętu. I oni są wreszcie moimi współpracownikami, jak Radek, który robi dźwięk, jak teraz Piotr, który robił mi stronę. I są wreszcie źródłem inspiracji, rzetelnej krytyki, ale też wsparcia w kryzysowych momentach, których, jak już wiecie, nie brakuje. To jest ten dowcip. Lubię myśleć o tym w ten sposób, że 10 albo 12 lat temu spałem na ulicy kilka razy, a dziś jestem na sali wykładowej KUL-u. Oczywiście nie brawa z tego powodu dla mnie, tylko dla ciebie. Głównie za to, że masz całkiem niezłe to poczucie humoru. Coś macie wrażenie, że jakoś dziwnie słychać, czy jest okej? Dobra. Mam do was... Proszę? No wiem, katolicki uniwersytet. Moi drodzy, mam prośbę, żebyśmy się pomodlili na początku. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za to, że tu jestem. Dziękuję Ci za wszystkich ludzi, którzy tutaj są. Dziękuję Ci za to spotkanie. Duchu Święty, przyjdź proszę. Oświeć mój umysł, spraw, żebym mówił to, co Tobie się podoba, żebym nic nie dodawał od siebie, żebym świadczył o Tobie i spraw, żeby z tego spotkania były takie owoce, jakie Ty chcesz. Zrób z tym spotkaniem, co chcesz. Daj ludziom nadzieję, jeśli taka jest Twoja wola. Daj ludziom światło i pokój. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Znów opowiadam o tym, jak z egoisty, dla którego zrobienie herbaty dla drugiej osoby było zupełnym stratą czasu. On zrobił ze mnie kogoś, kto najlepiej czuje się w roli drugoplanowej, mimo że cały czas się wypycha na pierwszy plan. I uwierzcie, że gdyby nie algorytmy i trochę zasady panujące w tym świecie, to ja naprawdę Skupiałbym się tylko na pokazywaniu dobra, które dzieje się w tych wszystkich fundacjach, stowarzyszeniach, wspólnotach, inicjatywach, w Kościele katolickim. No ale przez te okoliczności czasem po prostu zaczepiam innych. Buduję sporną narrację, jakieś clickbaity, by to dobro ktokolwiek zobaczył. A wyszukiwanie zła jest naprawdę bardzo proste. Mógłbym robić to co 2 dni i przedstawiać serwis informacyjny i analizować to zło. Dobro ma bardzo słaby PR. Nie mówię o jakimś dobru w rozumieniu, bycie dobrym człowiekiem, jakimś, wiecie, czymś abstrakcyjnym. Mówię o dobru, którym jest on. To jest to dobro, które jest w was, dzięki któremu udało się uzbierać ponad 150 tysięcy na film dla Teatru Exit, dla osób z niepełnosprawnością intelektualną i ruchową. W 2 dni udało się zebrać ponad 180 tysięcy na nowy dom dla 7-osobowej rodziny z piątką dzieci. Udało się wam zebrać ponad 100 tysięcy złotych na fundusz dla rodzin wychowujących osoby w stanie klinicznym. I tak samo z Stowarzyszeniem Betlejem, gdy kupowaliście książki Jacka Hajnosa, wspieraliście bezdomnych, gdy wspieraliście małżeństwa, które się rozpadają, gdy wspieraliście samotne matki, gdy wspieraliście osoby, które nie chcą dokonać aborcji, gdy wspieraliście ludzi, którym jest zimno, którzy nie mają co włożyć do garnka, dzieci, które czekają na swój prezent. To jest to dobro, które pochodzi od Jego, które On rodzi w was. A ja, jeśli kiedykolwiek znowu, jak w swojej ciemnej przeszłości uwierzę, że cokolwiek, co tu się dzieje, to jest jakaś moja wielka zasługa i mój udział, no to jest kolejny moment mojego upadku. Mamy za godzina 42 Podkarpacie i rodzice. Ciekawe, czy czekają na mnie. Wylądowaliśmy na Podkarpaciu kilka minut po północy. Kto kojarzy tę lampę, ten dostanie 100 punktów ode mnie. W sensie, z jakiego to jest filmu. Cześć, mamo.
Cześć. Cichaczem wjechałeś?
Wjechałem jak złodziej. Nie wiem, czy też tak macie, że jak wracacie może ze studiów, czy z czegokolwiek do swojego rodzinnego domu, do swojego pokoju, to macie takie dziwne uczucie, jakby wam ktoś przypominał cały czas, że jesteście dziećmi. Te wszystkie książki, które przypominają ci o twojej przyszłości. Bardzo dziwne uczucie. Takie z jednej strony ciepłe i z drugiej strony negatywne. Nostalgia chyba to się nazywa. Słyszałem, ktoś fajnie powiedział, że nostalgia to jest jednocześnie najlepsze i najgorsze uczucie na świecie. A słuchajcie, zaraz w ogóle zobaczymy pewnego gościa. Będzie to dla was duża niespodzianka. Koko!
Cześć!
Cześć.
Z Koko była taka sytuacja, że pod wpływem życia miejskiego jej niestety działy się dziwne rzeczy w jej psychice i zdecydowaliśmy się dla jej dobra przenieść ją do Kępia, tutaj do moich rodziców. I to był transfer, na którym ucierpiały tylko dwie osoby, moja żona i ja. Koko, jesteś szczęśliwa tutaj? Jestem szczęśliwa, pańciu. Jestem tu szczęśliwa. Proszę mnie stąd nigdy już nie zabierać. Tam montowałem też rozmowę, pisałem teksty dla Stacji 7. Cały czas pamiętając, stawiając sobie go przed oczami, że to on jest przede mną. I zbieramy się z Podkarpacia, ruszamy do Warszawy.
Cześć synu, powodzenia życzę jak zwykle. Śledzę tam co mogę. Cześć.
Uruchamiamy limuzynę. Poproszę o podgrzanie dolnej płyty. Dziękuję. Chopin. Dziękuję. Dobrze. I turbo doładowanie. 4x4. Czy u was w domu też jest taki zwyczaj, że na pożegnanie się trąbi? U nas tak jest. I siemka, jesteśmy już, proszę Państwa, w Warszawie. Tutaj tak wygląda Warszawa, jakieś domki takie wiejskie. I wbijamy tutaj do celebrytki z Instagrama. Muszę się zobaczyć. O.
Dobrze, że się pomalowałam.
No i tam spędziłem jeszcze różne chwile, różne sytuacje, różne spotkania.
A gdzie jedziemy? Przez co jedziemy?
Idziemy przez Pragę. To jest bardzo fajna dzielnica.
Piękna, piękna jest ta Praga.
Podły. Jechaliśmy przez most Gdański.
Most Gdański, a Warszawa.
Mogę filmować w swojej pracowni?
No pewnie. Tu spotkałem się z warszawskimi patronami.
A w sobotę rano pojechaliśmy z Elfem Arturem. Pamiętacie ten film?
Dzień dobry Państwu, zaczynamy kolejny dzień, warszawski poranek. I przepraszam, że tak filmuję, no ale od tego jestem, więc...
Pojechaliśmy za miasto i spędziliśmy cały dzień właściwie ze sobą. On pokazywał mi dzieła, jakie robi Wirtualna Choinka. Kolejne stowarzyszenie, które robi dobro dla innych ludzi, służy im i ewangelizuje. A wieczorem jeszcze pojechałem do Raszyna głosić świadectwo do lokalnej wspólnoty. Wiecie, ja naprawdę nie mam innej motywacji niż on. To jest na kilku poziomach. Pierwsze to jest wdzięczność za to, co on robił w moim życiu. Robi cały czas. A drugi poziom to po prostu miłość. Jakkolwiek dla niektórych z was może to być wstydliwe wyznanie, to jest moja miłość do was. Mam trochę wrażenie, że trochę za dużo mówiłem smutnych <laughs> rzeczy o mojej działalności, ale mam nadzieję, że to zrozumiecie, że to po prostu nie jest to łatwe, lekkie i przyjemne, ale jednocześnie nie narzekam na to. W każdym razie, że bywa trudno. Ale chciałem też powiedzieć, że daje mi to mnóstwo szczęścia i radości, która z wesołością, którą przeżywałem przez większość swojego życia, nie ma nic wspólnego. Wiecie, ja do dziś pamiętam takie momenty dotknięcia Pana Boga w swoim życiu. Takie szmery łagodnego powiewu. Gdy w trakcie biegania On rzucił mnie na kolana i zalał mnie łzami nad Jego pięknem. Gdy wdychałem zapach Jezusa, zapachu nardu, wpatrując się w Najświętszy Sakrament i tuląc się do swojej żony. Gdy w drodze powrotnej spod Opola, gdzie robiłem materiał dla rodziny Zawałów, dostałem od nich z wdzięczności chleb i łuskałem w aucie i jadłem go i miałem wrażenie, jakby ktoś pierwszy raz powiedział mi, wyjaśnił mi, czym jest to chleba powszedniego daj nam dzisiaj. To był moment, w którym zrozumiałem, że tylko o to chodzi w życiu. Że życie całe dla Niego i ten zwykły chleb na co dzień to jest wszystko, co nam w życiu potrzeba.
Jezus żyje, uzdrawia, jest miłosierny i sprawiedliwy. Takie składam świadectwo i takiego Jezusa Wam życzę i chciałbym doprowadzać innych ludzi do takiego Jezusa. I dlatego to robię.